Słuchaj, historia ekstraordynarna, znaczy nadzwyczajna, tak powinien powiedzieć, bo coś się dzieje. Idą szukać gościa. Mówią, że ten gościu jest dezerterem. Tak piszą Foggi. Wysyłają pułkownika czy marszałka, nie pamiętam. Ale człowieka, żeby sprawdził, czy w San Giovanni Rotondo nie ma dezertera. Idą do ojca Pio i mówią, słuchaj, może znasz kogoś, kto tu jest dezerterem. Nie znam, nie ma takiego. A jak się nazywa ten człowiek? Powiedz. Ojciec Pio tak mówi do tego, a ten Francisco Forgione. A to przecież ja! Ten marszałek prawie ze mną. Znowu ojciec Pio musi wrócić do wojska. Czy wróci? Zobaczymy, jak to będzie. Oglądaj. Samaria.
Słuchajcie, no wczoraj filmik był w połowie ten wyciszony, więc znowu dzisiaj go wstawiam, tym razem z dźwiękiem. Mam do was coś powiedzieć, no przepraszam za to, nie wiem, czy to moja głupota, czy to już diabeł tak działa. Ważna sprawa, powiedzcie mi, czy taki filmik poucinany to lepiej się ogląda, czy gorzej? Jak to jest? Dziękuję za wszystkie słowa wsparcia. Salve Maria.
Salve Maria, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Tu jest z nami Ojciec Pio. Podążamy za tym Wielkim Świętym, aby umacniać swoją wiarę, nadzieję. No i tak starać się, żeby codziennie było to o tym Ojcu Pio. Ostatnio nie ma, bo oczywiście aby się udawało. Jeżeli chcesz pomóc temu kanałowi, zostaj podopiecznym Ojca Pio. No i wchodzimy w temat. Salve Maria. Wchodzimy w cel. Pożegnanie z armią. Ciekawe, czy ojciec Pio w końcu się pożegna z tym wojskiem. Zobaczymy, no. Dnia 18 sierpnia 1917 roku marszałek karabinierów w San Giovanni Rotondo, dręczony wielkim zmartwieniem, wspinał się w stronę stromą dróżką prowadzącą do klasztoru ojców kapucynów. Chciał poprosić ojca Pio o radę. Spotkał go na dziedzińcu pod rosnącym tam wiązem i wyjawił mu przyczynę swojego strapienia. Sztab karabinierów Foggi obarczył go zadaniem odnalezienia pewnego żołnierza, który nie stawił się w wojsku po zakończeniu urlopu, za co groziło mu oskarżenie o dezercję. Ojciec Pio odpowiedział, że znając dobrze wszystkich okolicznych mieszkańców, jest pewien, iż nie ma tu poszukiwanego. Jednak sztab Foggi twierdził zdecydowanie, że ów żołnierz przebywa właśnie gdzieś w okolicach San Giovanni Rotondo. Biedny oficer zapytał ojca Pio, co powinien zrobić. Ojciec Pio zapytał się, jak nazywa się ten żołnierz? W odpowiedzi usłyszał, nazywa się Francesco Forgione. Ależ Francesco Forgione to ja, odpowiedział ojciec Pio. Świadek tego zdarzenia opowiada potem, że marszałek, usłyszawszy to, o mało nie zemdlał. Wow! Oni nie wiedzieli, że to ojciec Pio jest ten Francesco. Ludzie, to musiało być naprawdę wtedy. Wow, widzi, jego przyjaciel ma wiadomość, że jest dezerterem. Za to wtedy przecież pierwsza wojna światowa, ucieczka z wojska, bardzo poważna kara mogła być. Jak to? Nasz ojciec Pio tu jest dezerterem? Co to będzie? No?
Ojciec Pio, którego świeckie nazwisko nie było znane w okolicy, wyjaśnił marszałkowi, jak sprawa się przedstawia. Następnego ranka pojechał do Neapolu i stawił się w sztabie. Przedłożony przez niego dokument zwolnienia był tak jasny, że natychmiast został uwolniony od wszystkich podejrzeń. Dokument, którym dysponował ojciec Pio, stwierdzał, że wysłano go na bezterminowy urlop zdrowotny obowiązujący, dopóki nie zostanie wydana decyzja o zwolnieniu ze służby wojskowej. To wydarzenie sprawiło, że ojciec Pio stał się ostrożniejszy. Pisząc list ze szpitala do swojego przełożonego, podpisał go brat Pio, ale dodał też, nazywam się Francisco Forgione. Ciekawe, więc tutaj no, zaczyna się. W szpitalu ojciec Pio został poddany serii badań lekarskich, zarówno podstawowych, jak i specjalistycznych. Diagnoza brzmiała: nacieczenia na szczytach płuc. Jakby tego było mało, ojciec Pio został skierowany do pierwszej kliniki na badania dodatkowe. Na jego karcie choroby widniała też informacja: zaawansowane bronchi, wycieńczenie, niedożywienie. Z dnia na dzień coraz bardziej opada z sił. Gorączka dręczy go, ciągle bez chwili wytchnienia. Żołądek przyjmuje coraz mniej pożywienia. Patrzcie, to były choroby miał. Zaawansowane bronchi, wycieńczenie, niedożywienie. Z dnia na dzień coraz bardziej opada z sił. Gorączka dręczy go ciągle bez chwili wytchnienia. Wyobraź sobie, być takim ojcem Pio. Ciągle mieć gorączkę. Jak my no, mamy gorączkę, to co? Padamy, padamy po prostu. Nie damy rady. A tutaj ten to jest dopiero zawodnik. To jest święty, święty zawodnik. No. Żołądek przyjmuje coraz mniej pożywienia i co stanowi ukoronowanie tego stanu, dochodzi plucie krwią. Po 10 dniach testów i obserwacji badał go lekarz wojskowy w randze pułkownika, którego wizyta ograniczyła się do jednego zmęczonego spojrzenia, które rzucił na jego twarz, bez żadnych innych badań. O, to jest taki, popatrzył się, już wszystko wie. Jego zdatny do pełnienia służby, jako zdatny do pełnienia służby w jednostkach pomocniczych, <laughs> ale to będzie dobre, ludzie. Po 10 dniach testów i obserwacji badał go lekarz wojskowy w randze pułkownika. 10 dni testów, badają ojca Pio, co to będzie? Którego wizyta ograniczyła się do jednego zmęczonego spojrzenia, które rzucił na jego twarz bez żadnych innych badań. Potem wydano decyzję, nadaje się do służby wojskowej, do służb wewnętrznych. O, jako zdatny do pełnienia służby w jednostkach pomocniczych ojciec Pio został przydzielony do 10. Kompanii Sanitarnej 4. Plutonu z siedzibą w koszarach Sales w Neapolu. I co, teraz musi zajechać do tych koszarów. Ludzie, no. Ojciec Pio chciał poddać się decyzji pułkownika, jednak pewne jego słowa skłaniają do refleksji. Jezus chce poddać mnie tej ostatecznej próbie, abym ja także podzielił los tak wielu naszych braci. Konieczne jest, abym ja także został żołnierzem. A ojciec Pio ma zostać żołnierzem jednak, no. Ma coś tu zrobić. Jest taki plan po prostu jakiś Boży. No takiego upokorzenia, no. Trzeba sobie powiedzieć, to jest upokorzenie. No bo co, ja tu już jestem tym, już tu jest w zakonie, już ma i kogo spowiadać, i coś zrobić, i tamto, a tu nagle Tomasz robi. No.
W tym miejscu spontanicznie rodzi się pytanie, dla osiągnięcia czego było to konieczne? Ojciec Pio przecież nigdy nie czuł się dobrze. Bardzo cierpiał, przenoszono go z jednego szpitala do drugiego, przyznawano mu urlopy zdrowotne. Sam uznał, że jego choroba jest al non plus ultra i że całe moje ciało jest ciałem człowieka chorego. Dlaczego więc? Dlatego, że w tym przypadku Jezus i pułkownik byli tego samego zdania. Zarówno jeden, jak i drugi zdecydowali, że żołnierz Forgione pomimo wszystko jest zdolny do służby wojskowej. A i Pan Jezus i tutaj pułkownik tak zdecydowali. Ciekawe, to jest poddanie się tak woli Bożej. To jest naprawdę takie zaakceptowanie tego. No, ludzie, jeden to by, ja nie wiem, co bym zrobił, pewnie bym płakał i tego, nie wiem, albo bym się załamał. O ludzie, trzeba teraz tutaj chodzić, tam tego. Nie mogę robić tego, co mi się chce. A ten to po prostu, ojciec Pio, widzisz, tak? Przyjmuje to z pokorą, tak. Pan wzywał ojca Pio, aby on także, chociaż w sposób tajemniczy, uczestniczył w nieustannej walce przeciwko siłom nienawiści. Już na początku wojny ojciec Pio pisał do swoich przewodników duchowych. Okropności wojny sprawiają, że bezustannie trwam w śmiertelnej agonii. Prawie zmąciły mi umysł. Moja dusza znajduje się w stanie najgłębszego bólu. Ojciec Pio, choć nieświadomie, krok po kroku wnikał w wydarzenia wojenne. 18 marca 1917 roku tak pisał: jesteśmy jeszcze w połowie próby. Była to dokładnie połowa wojny. Na 8 miesięcy przed jej zakończeniem ojciec Pio życzył ojcu Benedetto w dniu jego imienin, aby były to ostatnie imieniny świętowane z duszą udręczoną nieszczęściem, które nas dotknęło. Jeszcze jaśniej wyraził się 2 miesiące później w liście do ojca Agostino, którym dawał mu otuchy, mówiąc: odwagi, gdyż ten dzień zbliża się ku końcowi, jesteśmy już u kresu tego burzliwego czasu. Oczywiście wojna skończyła się 6 miesięcy później. Ciekawe, no, ojciec Pio miał taki dar takiego patrzenia trochę, patrzenia tak przewidywania, czy takiego do zauważania. To już jest blisko, to już jest blisko koniec tego czasu ogromnej też kary, ogromnej kary dla świata. Coraz bliżej. Wróćmy jednak do roku 1917, aby zachować chronologiczne następstwo wydarzeń. Co to będzie? Jako nadający się do służby pomocniczej skierowany do 10. Kompanii Sanitarnej, ojciec Pio pisał do prowincjała: powiedz mi, ojcze, czy Jezus uwolni mnie od służby wojskowej? Zmartwiłoby mnie ogromnie, gdybym musiał opuścić ten świat, umierając nie w klasztorze, lecz w koszarach, w tych przeklętych szmatach. Prowincjał odpowiedział, posługując się górnolotnym językiem: nie możesz, nie umrzesz jako żołnierz nigdy, przenigdy tak się nie stanie. To jest takie zapewnienie po prostu przełożonego. Pięknie. Jednak Wojskowa Komisja Lekarska, która zebrała się właśnie w tych dniach, ustaliła, iż kontyngent sanitarny, a w jego szeregach także ojciec Pio, ma być wysłany na front. Jedynie interwencja wpływowych przyjaciół ojca Pio sprawiła, że jego przypadek został rozpatrzony ponownie w duchu, jeśli nie sprawiedliwości, to przynajmniej większego humanitaryzmu. Nowe badanie lekarskie pozwoliło zmienić poprzednią decyzję o natychmiastowej zdolności do służby wojskowej w jednostkach pomocniczych na stałą. Przewodniczący komisji, która go badała, pożegnał ojca Pio tymi słowami: odrobinę cierpliwości, synu mój. Trzeba mieć nadzieję. Ale zobaczymy, jeżeli chodzi o tą cierpliwość, co to będzie? Czy ojciec Pio znowu będzie musiał tutaj chodzić i tak dalej. No, zobaczymy. Takie są rzeczy. W wyniku nowej decyzji ojciec Pio został skierowany na leczenie do szpitala wojskowego Świętej Trójcy, łóżko numer 53. Odwiedził go wówczas ojciec Cum Gratio, a także wielu jego współbraci powołanych do służby wojskowej. Ojciec Pio otrzymał pozwolenie na opuszczanie szpitala w celu odprawienia mszy świętej. I popatrz, to jest ciekawe właśnie, jak no, trudna była sytuacja dla niego. To jest no, naprawdę no, takie niełatwa sprawa, ale Pan Bóg zawsze daje coś, żeby ten człowiekowi uświęcił się. Nawet w takiej trudnej sytuacji. Mógł wyjść odprawiać mszę świętą. Mógł to robić, co było najważniejsze dla niego. Trzeba czasem właśnie skupiać, co jest dla nas najważniejsze. Co jest dla nas najważniejsze. On czasem, no to, tamto, siamto, jest źle. Jeszcze, żebym miał możliwość tego, lody i tę watę cukrową na patyku jeść. No to są dobre rzeczy, ale no, <laughs> trzeba robić to, co jest najważniejsze właśnie. No. Ojciec Angelico Sarno, również powołany do wojska, przebywający w Neapolu, opowiadał, że ojciec Pio był szczęśliwy, idąc o poranku do sanktuarium della Cazera a Salvator Rosa i odprawiał mszę świętą przy ołtarzu Matki Boskiej della Pazienza, do której żywił wielkie nabożeństwo. Matki Bożej cierpliwości, pacjencja to cierpliwość. Piękna sprawa. Zobaczymy, co będzie. Jak to ojciec Pio formuje cierpliwość u siebie. Jutro zobaczymy, bo to piękne są historie w Wielkim Święcie. Pomóż zdobywać duszę, zostań podopiecznym ojca Pio. Piękne są prezenty dla podopiecznych, w szczególności to, że za podopiecznych co miesiąc jest odprawiana co tydzień msza święta o łaski za wstawiennictwem ojca Pio. Tyle na dzisiaj. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E